Cenzuruję cię. Ocenzuruję cię.
Nie. Na dole oczka znajdują się spusty denne. Czteroma rurami wlatują do głównej, do głównej rury. Poprzez główne rur, główną rurę wlatuje do tak zwanej wirówki. W tej studni woda wpada w ruch wirowy. Największy osad, brud, liście, takie inne rzeczy zostają na dole. Następnie czysta, w miarę czysta woda wlatuje do filtra. Przelatuje przez, przez materiały filtracyjne. Później wlatuje na dół do następnego filtra. Przelatuje przez materiały filtracyjne. Tak przelatuje przez cztery komory filtracyjne. Woda ze spustów dennych yy, łączona jest do jednej głównej rury zbiorczej o średnicy trzydziestu pięciu centymetrów. Następnie wpada do tak zwanej wirówki, wprawia, ta wirówka wprawia w ruch wirowy wodę, następnie wlatuje do filtru. Pierwszej komory filtra, filtracyjnej spuszczamy wodę. Wchodzi. Woda wlatuje do ostatniej komory filtracyjnej poprzez pompę o wydajności trzydzieści pięć tysięcy litrów. Je przedostaje się z powrotem do oczka wodnego. Jest tutaj rozgałęzienie na jedną główną rurę, a następnie na mniejszą rurę o średnicy sześciu centymetrów. Przechodzi przez filtr, przechodzi przez lampę U V sto dziesięć, a następnie wlatuje do oczka wodnego. Pokazujemy teraz czyszczenie komory filtracyjnej. Z pomocą pompy, specjalnej studni, woda dostaje się do studni z brudną wodą, która jest przepompowana za pomocą pompy na, na działkę, czyli podlewa nam ogródek działkowy. Najlepszy nawóz. Dobra.
Pierwszy osad z tak zwanej wirówki. Wszystkie liście, gałęzie odpadają do oczka.